Osobą ze sztabu doktora Karola Nawrockiego, Przemysławem Czarnkiem, który jest odpowiedzialny za ruch ochrony wyborów, przedstawić Państwu parę informacji dotyczących bieżącej, bieżących planów naszego sztabu, jak również sytuacji związanej z powstawaniem ruchu ochrony wyborów. To, co Państwu obiecaliśmy półtora miesiąca temu. Więc przede wszystkim, Szanowni Państwo, wchodzimy w kolejny etap kampanii. Parę dni temu zapowiedzieliśmy, że drugiego marca odbędzie się na Mazowszu nasza programowa konferencja, konferencja programowa obywatelskiego kandydata na prezydenta, pana doktora Karola Nawrockiego. Ta konferencja będzie pełna rozmów, debat, ale także ważnego wystąpienia programowego kandydata obywatelskiego. To wystąpienie, te postulaty programowe, z którymi będziemy szli w dalszej części kampanii, one wykluwają się dzisiaj podczas spotkań z Polakami w całej Polsce. Pan doktor Karol Nawrocki odwiedził ponad sto dziesięć powiatów. Także w kolejnych dniach mamy zaplanowane spotkania z Polakami w całej Polsce. Podczas tych spotkań sale pękają w szwach, bez względu na to, czy mała małe miasteczko, czy większe miasto, wielu mieszkańców każdego z regionów, które odwiedzamy, przychodzi na spotkanie, zadają pytania, wymieniają się także poglądami z doktorem Karolem Nawrockim i tak powstaje program obywatelskiego kandydata. Także nad programem pracują eksperci, którzy są w Komitecie Poparcia. Blisko tysiąc osób, tysiąc ekspertów, przedstawicieli świata nauki jest w Komitecie Poparcia doktora Karola Nawrockiego. I dziś sztab obywatelskiego kandydata przygotowuje się do tego, aby rozpocząć nowy etap kampanii. Tak jak już wcześniej Państwa informowaliśmy, nasza kampania jest podzielona na pięć etapów. Pierwszy etap to jeszcze prekampania. Dziś jesteśmy w drugim etapie, a po konferencji programowej ruszymy w Polskę z programem i to będzie ten trzeci, kolejny zaplanowany etap naszej kampanii. Jak dotychczas cele, które sobie zakładamy na każdym etapie, są realizowane i w ramach tych planów także będą podsumowania działań, za które w sztabie odpowiada pan profesor Przemysław Czarnek. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, Na stronie internetowej karol nawrocki dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka p l od kilku tygodni mamy już imiona, nazwiska oraz kontakt do wszystkich kilku tysięcy pełnomocników powiatowych i koordynatorów gminnych Ruchu Ochrony Wyborów. To jest około trzech tysięcy osób, które już pracują intensywnie i zbierają kandydatury do obwodowych komisji wyborczych i na mężów zaufania do wszystkich ponad trzydziestu tysięcy obwodowych komisji wyborczych. Za chwilkę, za kilka godzin do Warszawy zjeżdżają pełnomocnicy okręgowi z czterdziestu jeden okręgów statutowych Prawa i Sprawiedliwości, pełnomocnicy do spraw ochrony wyborów i dziś po południu rozpoczną się pierwsze testy naszej platformy cyfrowej, informatycznej, która będzie służyła wielu aspektom ochrony wyborów. Po tych testach, które mam nadzieję dzisiaj wypadną pozytywnie, zaprezentujemy Państwu już w kolejnych dniach oficjalnie i uruchomimy tutaj tę platformę cyfrową. Do końca lutego zgłaszają się i tłumnie, za to bardzo dziękujemy, kandydaci na członków obwodowych komisji wyborczych i na mężów zaufania. Do końca lutego następuje weryfikacja wszystkich tych kandydatów przez naszych koordynatorów gminnych, pełnomocników powiatowych i pełnomocników okręgowych. Od początku marca wraz z ruchem kontroli wyborów, z którym również dzisiaj się spotykamy po raz kolejny, rozpoczynamy cykl szkoleń czy kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania. Będą to szkolenia stacjonarne, szkolenia online, a także szkolenia na naszej platformie cyfrowej. Zatem to wszystko jest dzisiaj już w wielkim rozmachu i mamy nadzieję, że te testy naszej pierwszej i do tej pory niespotykanej platformy cyfrowej tego rodzaju zakończą się pozytywnie. Wszystko to, proszę Państwa, oczywiście w, w jednym celu: mobilizacji, mobilizacji wyborców, mobilizacji mieszkańców wszystkich nasz, części naszego kraju i mobilizacji przedwyborczej. Wszystko to po to, żeby również w kolejnych, na kolejnych etapach kampanii wyborczej doktora Karola Nawrockiego ta mobilizacja była jeszcze większa. Dlatego tym bardziej dziękujemy za to, co już do tej pory. Dziękujemy za ogrom podpisów, które także dzisiaj zwozimy do, do Warszawy. Dziękujemy za tłumy na spotkaniach doktora Karola Nawrockiego i nie tylko, również my cieszymy się z tego, że jak jeździmy w Polsce w tej kampanii wspomagającej doktora Karola Nawrockiego, mnóstwo ludzi przychodzi po to, żeby rozmawiać o Polsce. Konferencja programowa, która drugiego marca już za dwa tygodnie, troszkę ponad dwa tygodnie będzie się odbywać, to kolejny etap i każdy ten etap jest kosztowny. Jak wszyscy wiemy, Do tej pory pan minister finansów bagatelizuje orzeczenie Sądu Najwyższego, bagatelizuje uchwałę z trzydziestego grudnia Państwowej Komisji Wyborczej i nie wypłaca środków należnych Prawu i Sprawiedliwości. W związku z tym cała kampania wyborcza Karola Nawrockiego opiera się wyłącznie na wpłatach wyborców, wyłącznie na wpłatach na fundusz wyborczy doktora Karola Nawrockiego. Za te wpłaty dziękujemy i o te wpłaty apelujemy. To dzisiaj w rękach wyborców i sympatyków Karola Nawrockiego i Prawa i Sprawiedliwości jest przyszłość pluralizmu politycznego w Polsce i demokracji. Ten pluralizm został zachwiany poprzez nieegzekwowanie prawa, niewykonywania prawa przez ministra finansów. Ten pluralizm został podważony, ale wpłaty, o które apelujemy, aby były systematyczne i każdego dnia, są w stanie pomóc nam, ażeby w tym wyścigu nierównym i nieuczciwym, bo zostaliśmy oszukani i oszukany został również doktor Karol Nawrocki w ten sposób, żeby mimo wszystko Polska wygrała. Apelujemy do Państwa o regularne wpłaty każdego dnia, a dzięki temu nasze kolejne etapy kampanii wyborczej i wszystkie inne działania wokół kampanii wyborczej, także związane z ruchem ochrony wyborów, będą mogły być skuteczne i razem obronimy Polskę. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, konferencja programowa odbędzie się pod hasłem Polska sferą normalności, bezpieczeństwo, rozwój, dobrobyt. To są dzisiaj najważniejsze kwestie, które Polacy, o których Polacy chcą rozmawiać po trzynastu miesiącach rządów, czternastu miesiącach rządów koalicji trzynastego grudnia. To są dzisiaj najczęściej podejmowane przez Polaków tematy. Polacy chcą żyć w normalnej Polsce i przedstawicielem tej normalnej Polski, przedstawicielem takiej Polski, gwarantem normalnej Polski będzie prezydent Karol Nawrocki.